Nie ma teraz jak się cofnąć. I każdy kolejny krok jest tylko odsłonięciem jakiejś takiej zasłony, która ukaże e, jakiś horror, który czuj, czai się tuż za rogiem. I myśląc o tym, mając tę kartkę przed sobą i biorąc małymi łyczkami to, co masz w szklance, ze zmęczeniem opierasz e, czoło o framugę okna, stojąc przy nim i czujesz, jak e, widzisz, jak e, światło księżyca wpada przez to okno i oświetla część twojej postaci. Zaczynasz patrzeć się w niebo i widzisz ten księżyc. Jak zahipnotyzowany patrzysz na ten księżyc, który za chwilę niknie za jakoś szybko przebiegającą przez niebo chmurą i po chwili widzisz ten koszmar, kiedy księżyc zamienia się w oko, które powoli się otwiera i po prostu paraliżuje ciebie strach i dociera do ciebie, że to oko w połączeniu z tym okiem dnia staje się pewną bramą i wystarczy poczekać do rana, żeby te dwa spojrzenia spotkały się w jednym miejscu na niebie i spojrzały tak, jak Bóg patrzy na ziemię, by otworzyć bramę, do której w tej chwili się dobijacie i staracie się otworzyć coś, co tak bardzo was przeraża. Masz wrażenie, że te oczy są pewnym ucieleśnieniem właśnie takiej bramy, którą chcielibyście otworzyć w jakimś takim absurdalnym wymiarze, którego nie potrafisz objąć, ale patrząc na tą kartkę, na to tłumaczenie, na to, co się dzieje, na tą wizję, czy te kilka wizji, czujesz, że po prostu zaczyna trawić ciebie szaleństwo w takim nieopisanym znaczeniu. Nie to szaleństwo, które opanowało Davida Ferna, ale, ale takie prawdziwe, niezdefiniowalne szaleństwo.